Hala czy plaża?
Plaża.
As serwisowy czy spektakularny blok?
As serwisowy.
Pierwszy trener?
Krzysztof Janczak.
Na treningu więcej uwagi powinienem przykładać do...
Opanowania emocji.
Gdyby zwierzęta umiały mówić, które byłoby najbardziej irytujące?
Kot.
Kto jest największym śpiochem w kadrze?
Aleksander Śliwka?
Kawa czy herbata?
Kawa.
Jaki film jesteś w stanie oglądać w kółko?
Kevin sam w domu.
Co najbardziej dziwi cię w kobietach?
Nic mnie nie dziwi.
Jaka emotikona jest twoją ulubioną?
Eee, biceps.
Najpierw płatki czy mleko?
Płatki.
W hotelach zawsze największym problemem są...
Za krótkie łóżka?
W jakim języku chciałbyś mówić?
Włoski.
Wolałbym przed całą klasą wyrecytować wierszyk czy rozwiązać równanie z x-em?
Ani to, ani to.
Gdyby nie siatkówka, to co?
Eee, tenis.